Cześć, ja jestem Shaille, a to jest prezentacja moda Natura. Ten mod dodaje do naszego świata dużo nowych roślin, yy, przede wszystkim drzew różnych typów, jak chociażby wierzby płaczące, yy, to jest chyba klon oraz no, różne drzewa, które mają różne właściwości, a także takie olbrzymie drzewa, yy, które raz na jakiś czas wyrastają sobie gdzieś na świecie i no nie wiem, można wykorzystać do różnych rzeczy. Poza tym, czy poza drzewami, mod dodaje także krzewy z jadalnymi roślinami, czyli jagody to są akurat tylko jeszcze nie wyrosły, maliny, albo nie maliny, chyba maliny albo jeżyny, no, któreś z tych dwóch. Wydaje mi się, że powinny być maliny, tutaj jeżyny, a to są mellowberry, które w sumie nie wiem czym są. O, właśnie zapomniałam. E, używam do prezentacji moda Too Many Items oraz Optifine dla lepszego widoku. No dobrze, ale jak już zbierzemy sobie y, trzy y, owocki z tych krzewów i bardzo ważna rzecz, to muszą być owoce z tych krzewów, nie mogą być jakieś jabłka albo coś takiego. I połączymy je z miską, muszą to być różne, chociaż w sumie może, może z takimi samymi też się da, zobaczmy. No, nie zmieniłam na, na polski niestety. Nie, muszą to być trzy różne. Yy, Boże, nie wiem jak to się nazywa po polsku, yy, ta grupa owoców, owoce leśne powiedzmy. Yy, muszą to być trzy różne i wtedy, yy, tak jak co mi się pali tutaj, drzewo mi się pali za chwilę. Yy, tak jak normalnie te owoce dają trochę mniej niż jedną krateczkę głodu, to w połączeniu dają trzy, jeśli się zje razem z miską. E, Ok, więc różne drzewa mają różne kolory, dają różne deski oraz rzeczy z nich zrobione też mają różne kolory. To na przykład jest włas zrobiony z tego drzewa. Jak widać jest niebieski, z takim fajnym kształtem, więc można sobie ciekawie domki podekorować. Poza tym mod daje nam także nowe pustynne kaktusy, saguaro się nazywają, dają owoce oraz sok. No i kują tak samo jak normalne. Poza tym daje nam też barley, czyli taką jakby dziką pszenicę, z której no, normalnie można wykonać sobie chleb też. Rośnie, jak widać, tak samo jak normalna pszenica, nie wiem, żyto, <laughs> zboże, o zboże, tak to się chyba nazywa. I daje nam też bawełnę. Z bawełny można pozyskać kulki bawełny, z których z kolei można pozyskać nici. I nici można wykorzystywać tak jak normalne nici pająka. Tak więc daje nam to możliwość korzystania z wielu rzeczy, które normalnie dostępne są tylko przy włączeniu mobów, takie jak właśnie nici, co tam jeszcze? Hmm, coś ciekawego, no, no nie. W każdym razie można na przykład zrobić strzały, nie posiadając włączonego normala ani easy. Tak więc można grać na peacefulu trochę bardziej, ale fajnie też się gra na modach z mobami, w sensie game modach z modami, tak żeby po prostu mieć jakieś urozmaicenie w tym, skąd możemy pozyskiwać różne surowce. To drzewo musiałam oświetlić, bo rzuca strasznie wielki cień i nic nie widać pod nim. No dobrze, ale no to przejdźmy do drzew. To jest drzewo z netheru. Drzewo z netheru ma to do siebie, że rośnie do góry nogami. Tutaj niestety, wezmę na kreatywny, niestety trochę za nisko położyłam tego netherracka i drzewo mi się wprasowało w ziemię, że tak to ujmę. Poza tym mamy także takie drzewko, ono też rośnie w netherze, a więc jego sadzonkę możemy pozyskać z nethera, netheru. I tak, zielone, jeśli są zielone kółeczka, to to są kwiatki. I z tym niespecjalnie da się cokolwiek zrobić. A jeżeli są te szare kure, ku, kureczka, kółeczka, to jeśli rozbijemy te liście normalnie, nie na kreatywnym, i może zróbmy sobie dzień, bo nic nie widać, nie na kreatywnym sobie rozbijemy, to dostaniemy takie, takie popielne jabłko, które no niestety w tej chwili go nie zjem, bo, bo nie jestem głodna, ale jeżeli je zjemy, to co prawda zabierze nam jedno serduszko, bo nas otruje w ten sposób, ale przywraca tam chyba dwie kratki głodu. Potem mamy też takie fajne drzewo, które wybuch, wybucha jak się je zetnie. Dostaniemy się do niego. O ile kiedyś je zetniemy. O, i następuje taki wybuch, który na szczęście nic nie robi, a drzewo ma fajny czekoladowo-miętowy kolor.
Mogę to wstawić z powrotem. I wychodzi z niego, jego deski mają taki kolor mniej więcej i wychodzą z niego takie fajne włazy z klamką, dlatego akurat to pokazałam. Ghostwood. Przy zbijaniu liści mamy szansę na wypadnięcie takich jakby lotek do strzał, których można wykorzyst- których można użyć zamiast piórek do zrobienia strzał. A eukaliptus generalnie ma takie dosyć różowe drewno. No, różne rodzaje drzew, z których każde coś ciekawego sobą reprezentuje. Niektóre mają takie właśnie wyjątkowe funkcje, jak na przykład te wybuchy i te jabłka. To chyba coś potrafi parzyć, czy coś takiego, ale trzeba to jakoś odpowiednio zasadzić. Nie jest to czysto opisane, tak więc w sensie przez, przez autora moda, więc no trzeba samemu sobie potestować dużo. No i co? I poza tym są jeszcze rzeczy w Netherze. Tak więc ja teraz przejdę do Netheru, pominiemy wczytywanie świata, bo to trochę będzie trwało i spotkamy się po drugiej stronie. Tak więc jesteśmy w Netherze i jak widać tutaj jest zupełnie inaczej niż normalnie. Jest kolorowo, jest dużo ciekawych rzeczy, chociażby wielkie wiszące netherowe, nie wiem jak to nazwać, liany, <laughs> pnącza. No i poza tym mamy też fajne, aha, to co trzymam. Są takie mopki, które nazywają się imp, czyli tam takie wredne małe karzełki, których no niestety nigdzie tutaj nie widziałam, więc po prostu wzięłam sobie z Too Many Items rzeczy, które z nich dropią. I chociażby jest to mięsko, które można potem sobie upiec. Surowego lepiej nie jeść, bo jest trujące. Upieczone przywraca cztery y, głody, tak jak normalne mięso. Y, a skóra, która z nich wypada po zabiciu, y, jest... Y, no, zbroja z tej skóry daje odporność na ogień lekką. Ubierzmy się. I przejdźmy przez ogień, nie wiem. Jak widać, e, przeszłam przez ogień, ale serduszko mi się nie zabrało tak szybko, jak normalnie. No teraz się fajczę akurat. No dobrze. Um. I tak, mobki występują na Peacefulu też, więc to są takie moby jak krowy, świnie i tak dalej. Bierne, pasywne, są agresywne, jeśli my je zaatakujemy, chyba, nie pamiętam. Nie, nie natknęłam się na nie od, ostatnimi czasy. Pamiętam też z natury na jeden sześć cztery. No dobrze, ale no to tu mamy takie specjalne No, krzaczki z wyjątkowymi jagódkami. Tutaj mamy Stinkberry. Tutaj widziałam, że jest jeszcze... O. To tak, żeby zaprezentować, jak to wygląda w naturalnym środowisku. Blightberry. Są jeszcze dwa inne typy, ale jedne rosną wysoko dosyć, a inne też są w netherze, ale, ale akurat nie ma ich w okolicy. I są to jeszcze Duskberry oraz Skyberry. Więc tak, co robi Stinkberry? Jak, jak, jak zresztą tutaj jest napisane, e, <laughs> są lekko złe i walą jak ciężarówka. Zaprezentujmy, o co chodzi dokładnie. Dają nam e, wie, większy, Boże, większą siłę oraz e, mining fatigue to jest chyba na zmniejszenie e, upływu głodu podczas kopania, albo właśnie na zwiększenie. No, którejś z tych dwóch. W każdym razie one mogą nam dać nie zawsze te efekty, czasami mogą być inne. W tym momencie jest tylko siła większa. Blightberry. Blightberry ma napisane: jest lekko zła oraz zabójcze leczenie. I o co w tym chodzi? Że co prawda nas otruwa i mamy poisona przez cztery sekundy chyba, ale do tego mamy regenerację większą przez jeszcze trzy sekundy po skończeniu się potion, poisona. Tak więc no na plus wychodzimy. Co mamy następne? Zobaczmy sobie Skyberry, czyli powodne, powolne opadanie jest napisane, ale tak naprawdę co nam daje, to jump boost. I jak widać, troszeczkę wyżej skaczemy, ale nie mamy wcale powolnego opadania i normalnie się obijamy, jak spadamy. No nie mogę wyjść. Okej. Okay. No i ostatnia, zostawiłam na koniec, dlatego że będzie fajny efekt. Duskberry, czyli widzialna noc, czyli widzenie w ciemności. Może survival, widzenie w ciemności. Jak widać, na chwilę oślepliśmy, ale zaraz potem wszystko widzimy, mimo iż tu jest bardzo ciemno. To nie trwa oczywiście wieczność. Przez cztery sekundy jeszcze nam zostało, no i się właśnie wyłączyło. Tutaj jest dosyć jasno, więc i tak nie było nam to potrzebne. No ale jak widać, te drzewa sobie naturalnie tutaj rosną w swoim otoczeniu. Boże, gdzie spadłam? Dlaczego spadłam?
netherowym. Poza tym dostaliśmy też nowy typ ziemi, która boli, jak się po niej chodzi. Ale nie... Ach, no tak. Ja tutaj gadałam o ogniu, a chodziło o to, że jeśli mamy na sobie te... Ach, dobrze, nie ogarnęłam. Jeżeli mamy na sobie zbroję z impa, to możemy chodzić spokojnie po tej ziemi. Jeśli nie, to już pokazuję, zdejmę to z siebie. Rozbieramy się od czapki w dół zawsze. I jak widać, teraz nas parzy w stopy, więc niekoniecznie można po tym spokojnie chodzić. Ok, co tutaj widzimy w oddali? W oddali widzimy neonowe grzyby oraz chyba wprasowane w ścianę drzewo. Nie wiem, nie widzę tego dokładnie. W każdym razie neonowe grzyby, yy, jeśli je zbijemy, to dają nam... Cisza zapadła. Yy, dają nam takie yy, grzyby, które, z których wycisnąć możemy neonowy sok. Tutaj kolejny. A tutaj rosną sobie małe. Tak więc moc natura, y, wydawałoby się, że prawie nic nie dodaje i tak większość ludzi uważa, że to, co tam natura taka drzewka dodaje, ale jak widać bardzo wiele ciekawych funkcji nowych y, dochodzi. Nether jest y, o wiele ciekawszy, nie jest tak nudnie różowo-brunatnym miejscem. No szkoda, że tych impów nie ma gdzieś w pobliżu, to bym pokazała, jakie one są śmieszne. No ale trudno. Nie da się niestety zespałnić żadnego jajka, gdyż mod nie oferuje nam y, impo jajka. <laughs> Więc no, no nie pokażę. No, ale... Hmm, co tam? A, to tylko grzyby. Okej, myślałam, że coś ciekawego, ale to tylko małe neonowe zielone grzybki. Tak więc to by było na tyle w kwestii tego moda. Tak naprawdę wiele funkcji różnych drzew i innych takich wychodzi w praniu. Są dosyć tajemnicze i no, ciężko by było to wszystko zawrzeć w jednym showcase'ie. No ale tak podstawową rzeczą, którą wszyscy najbardziej widzą, to są właśnie te różne kolory desek, które dają nam różne kolory wszystkiego, co z nich wykonamy, od patyków przez drewniane narzędzia, po właśnie płotki, e, pressure plate'y, e, boże, <laughs> bramki, e, Jezu, jak to się nazywa, włazy i wszystko, drzwi. O, po, postawmy sobie eukaliptusowe drzwi, bo są takie ładne, z serduszkiem. Jak widać, e, mają odpowiednie rzeczy powycinane, odpowiednio się kojarzące. Tutaj Bloodwood e, door jest taki dosyć straszny, wygląda jak dynia.
No ale to dalej są zwykłe drzwi. E, jedyny problem z tymi drzwiami jest taki, że villagerowie nie chcą ich otwierać. No, no bywa, no. Też bym na przykład tych drzwi nie chciała wcale otwierać, ale te są, wyglądają całkiem ładnie, choć trochę jak od toalety. No dobrze, pomińmy y, moje rozmyślania na temat y, kształtów otworów w drzwiach. Y, dzięki za obejrzenie tego showcase'a. Mam nadzieję, że troszeczkę wam rozwiał wątpliwości co do y, modu Natura. Jeżeli jakiekolwiek macie pytania, to zadajcie je tutaj, y, a ja postaram się y, jakoś na nie odpowiedzieć albo porozumieć się ewentualnie z twórcą moda, jeżeli macie z tym problem. No, tak więc <laughs> dzięki za obejrzenie jeszcze raz i do zobaczenia w następnej prezentacji. Pa, pa!